Cześć przyjaciele! Pod maską Leganzy znajdowały się silniki Holdena, australijskiego oddziału General Motors. Są to silniki o pojemności skokowej 1,8-2,2 litra. Najbardziej rozpowszechnione są 2-litrowe jednostki napędowe o mocy 133 km, pozwalające przyspieszyć do 100 km na godzinę w 10,3 sekundy i osiągnąć prędkość maksymalną 200 km na godzinę, przynajmniej według producenta. Silnik ten był wyposażony w 5-biegową manualną skrzynię biegów ZF, która spisała się dobrze. Średnie zużycie paliwa wahało się od 9 do 12 litrów, w zależności od wielu czynników. Mocniejszy alternatywny silnik o pojemności 2,2 litra jest tylko o 3 km mocniejszy. I był przeznaczony głównie na rynek amerykański. To właśnie z reguły łączono z czterybiegową automatyczną skrzynią biegów, co znacznie zmniejszało potencjał silnika i dodatkowo zwiększało zużycie paliwa. Wygodne i miękkie, być może zbyt miękkie, zawieszenie dostrojone jest w klasycznym amerykańskim stylu. Oś przednia wyposażona jest w kolumny MacPhersona, a oś tylna w układ wielowahaczowy. Bezpieczne sterowanie zapewniało zmienne wspomaganie kierownicy i system kontroli trakcji. Żywotność elementów zawieszenia jest średnia. Asortyment części zawieszenia do Daewoo jest niewielki. Słabym punktem podwozia są łożyska podporowe przednich amortyzatorów. Zaczynają skrzypieć, co słychać podczas manewrowania na parkingu. Ciche klocki można wymieniać niezależnie od dźwigni, są wymienne. Regularna konserwacja, czyszczenie i smarowanie wymaga dość złożonego mechanizmu hamulca postojowego. Wbrew reputacji Daewoo jako zawodnej, Leganza nie wzbudziła żadnych większych obaw, ale miała kilka problematycznych obszarów. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. Przede wszystkim było to oddzielenie korbowodów, dzięki czemu nie zakopano ani jednego silnika. Wątpliwym pocieszeniem będzie fakt, że usterka nie występowała często i była na mniej więcej taką samą skalę jak w Oplu z silnikami o tej samej nazwie. Silniki wymagają regularnego sprawdzania poziomu oleju, bez czekania, aż zapali się kontrolka, wtedy będzie za późno. Silnik posiada napęd paska rozrządu. Początkowo producent zalecał wymianę paska rozrządu co 90 tysięcy kilometrów, ale później skrócił odstęp do 60 tysięcy kilometrów. W Leganzach z manualną skrzynią biegów z biegiem czasu pojawiają się luzy w mechanizmie zmiany biegów, co utrudnia zmianę biegów. W przypadku automatycznych skrzyń biegów należy pamiętać o dość częstej wymianie oleju, co 40 tysięcy kilometrów, a w trudnych warunkach nawet co 20 tysięcy kilometrów lub raz w roku.
Często zwraca się uwagę na sprężarkę klimatyzacji i układ kierowniczy. Niewątpliwą zaletą Daewoo jest dobra odporność nadwozia na korozję. Minusem jest niska jakość materiałów używanych do dekoracji wnętrz, zwłaszcza tworzyw sztucznych imitujących drewno. Elementy chromowane stosunkowo szybko poddały się presji czasu i po przejechaniu 200 tysięcy kilometrów wyglądały już bardzo źle. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.